Ewangelia według świętego Łukasza, Rozdział dziesiąty. Potem Pan wyznaczył innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam zamierzał się udać. Mówił do nich: Żniwo jest wprawdzie wielkie, ale mało robotników. Proście więc Pana żniwa, aby wysłał robotników na swoje żniwo. Idźcie, posyłam was jak jagnięta między wilki. Nie noście sakiewki ani torby podróżnej, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Kiedy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli jest tam człowiek godny pokoju, spocznie na nim wasz pokój, a jeśli nie, wróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo kto pracuje, ma prawo do zapłaty. Nie przenoście się z domu do domu, a gdy wejdziecie do jakiegoś miasta i przyjmą was, jedzcie to, co wam podadzą. Uzdrawiajcie tam chorych i mówcie im, nadchodzi już do was Królestwo Boże. Gdy wejdziecie do jakiegoś miasta i nie przyjmą was, wychodząc na jego ulicę powiedzcie, strząsamy wam nawet proch z waszego miasta, który nam przylgnął do nóg. Wiedzcie jednak, że nadchodzi już Królestwo Boże. Mówię wam, że w owym dniu lżej będzie Sodomie niż temu miastu. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido. Gdyby w Tyrze i Sydonie działy się te cuda, które u was się dokonały, już dawno by pokutowały, siedząc w worze pokutnym i popiele, i nawróciłyby się. Dlatego Tyrowi i Sydonowi lżej będzie na sądzie niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wywyższone? Aż do otchłani zstąpisz. Kto was słucha, mnie słucha. Kto was odrzuca, mnie odrzuca. A kto mnie odrzuca, odrzuca tego, który mnie posłał. Siedemdziesięciu dwóch powróciło, mówiąc z radością: Panie, na Twoje imię nawet demony nam się poddają. Wtedy powiedział do nich: Widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze nieprzyjaciela. Nic wam nie zaszkodzi. Lecz nie cieszcie się z tego, że duchy się wam poddają, ale cieszcie się raczej z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie.
W tej właśnie chwili rozradował się Jezus w Duchu Świętym i powiedział: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że ukryłeś to przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś tym, którzy są jak małe dzieci. Tak, Ojcze, bo tak się Tobie spodobało. Mój Ojciec przekazał mi wszystko i nikt nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Zwracając się do uczniów na osobności, powiedział: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie, bo mówię wam, że wielu proroków i królów chciało zobaczyć to, co wy widzicie, a nie zobaczyli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Pewien znawca prawa wystąpił i zapytał go podchwytliwie: Nauczycielu, co powinienem czynić, aby otrzymać życie wieczne? On mu odrzekł: Co jest napisane w prawie, jak czytasz? On odpowiedział: Będziesz miłował Pana, swego Boga, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak samego siebie. Powiedział mu: Odpowiedziałeś poprawnie, czyń tak, a będziesz żył. On zaś, chcąc siebie usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, powiedział: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce bandytów. Oni go obrabowali, pobili i zostawiając ledwie żywego odeszli. Przypadkiem schodził tą drogą pewien kapłan. Gdy go zobaczył, ominął go z daleka. Podobnie i Lewita, gdy na to miejsce przyszedł i zobaczył go, ominął go z daleka. Pewien zaś Samarytanin, będąc w drodze, przechodził obok niego, a gdy go ujrzał, ulitował się. Podszedł i opatrzył jego rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje juczne zwierzę, zawiózł do gospody i opiekował się nim. Nazajutrz wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i powiedział: Opiekuj się nim, a jeśli wydasz więcej, oddam ci, gdy będę wracał. Jak sądzisz, który z tych trzech okazał się bliźnim napadniętego przez bandytów? On odpowiedział: Ten, który okazał mu miłosierdzie. Jezus powiedział do niego: Idź i ty czyń podobnie. Po drodze przyszedł do jakiejś wioski. Tam przyjęła go do swego domu pewna kobieta imieniem Marta. Miała ona siostrę o imieniu Maria. Ta usiadła u stóp Pana i wsłuchiwała się w jego słowo. Marta natomiast była pochłonięta licznymi posługami. Zatrzymała się więc i powiedziała: Panie, nic cię to nie obchodzi, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu. Powiedz jej, żeby mi pomogła. Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a jedno jest potrzebne.
Maria wybrała dobrą część, która nie będzie jej odebrana. Kochani, dzisiaj znowu nie tyle konkretne zdanie, ile obraz, a w tym obrazie Pan Bóg będzie do was mówił. Chodzi mi oczywiście o tą końcówkę, o tą cudowną Marię, która siedzi u stóp Pana Jezusa i słucha. Nie wiemy, co jej Pan Jezus mówił. Zobaczcie, że Ewangelia tego nie przekazała. Widocznie nie jest to nam potrzebne, nie jest to do naszych uszu, tylko do uszu Marii. Ja też nie wiem, co Pan Bóg chce ci powiedzieć, bo to jest tylko dla twoich uszu. Wpatrz się dzisiaj w ten obraz, w tą Marię siedzącą u stóp Pana Jezusa i bądź jak ona. Usiądź u stóp Pana Jezusa i słuchaj, co ma ci do powiedzenia.